W dzisiejszej Ewangelii spotykamy Jezusa, który przychodzi nad Jezioro Galilejskie. Tam siada na górze i gromadzą się wokół Niego wielkie tłumy. I przynoszą oni do Niego chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, jak pisze ewangelista Mateusz. Jezus ich uzdrawia, a tłumy, które są zgromadzone wokół Jezusa, ogarnia wielki podziw i wielbią Boga. Jezus objawia się poprzez znaki i cuda, które czyni. Kiedy słucham tego dzisiejszego słowa, przychodzi mi na myśl inny fragment Ewangelii Mateusza z jedenastego rozdziału, kiedy ewangelista opisuje sytuację, gdy Jan Chrzciciel jest w więzieniu i słyszy o znakach i cudach, które czyni Jezus. Posyła do Jezusa swoich uczniów z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus wtedy im odpowiada: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. Jezus nie odpowiada uczniom Jana wprost na pytanie, czy ty jesteś tym, którego oczekujemy. Nie mówi, ja jestem Mesjaszem, tak to ja, ale mówi, idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Jezus właśnie znów tutaj objawia się poprzez znaki i cuda, które czyni. Czy my potrafimy w swoim życiu rozpoznać znaki i cuda, które czyni Jezus? Każdego wieczoru, kiedy staję do modlitwy, kiedy robię wieczorny rachunek sumienia, zanim skupię się na swoich grzechach, na swoich słabościach, na swoich upadkach, staram się podziękować Panu Bogu za ten dzień, który minął, a szczególnie właśnie za te sytuacje, w których mogłem spotkać Jezusa, w których mogłem doświadczyć Jego obecności, w których mogłem poznać Go przez znaki, które czynił w moim życiu właśnie danego dnia. I nie muszą to być jakieś wielkie, spektakularne cuda i, i często to nie są. Czasem jest to jakieś spotkanie z drugim człowiekiem, usłyszane słowo, które potrzebowałem właśnie usłyszeć, które przyniosło mi pokój i pocieszenie. Czasem jest to pomoc ze strony drugiego człowieka, której potrzebowałem, a o którą nie prosiłem. Czasem jest to jakaś rozwiązana sprawa, która wydawała mi się trudna i nie do przezwyciężenia. Jezus przychodzi do naszego życia ze swoimi cudami każdego dnia, ale my często nie potrafimy Go poznać. Chciałbym dzisiaj zaprosić Ciebie, abyś spróbował może właśnie podczas wieczornej modlitwy stanąć przed Panem i spróbować, przeżywając właśnie w modlitwie, w myślach ten dzień, który przeżyłeś, aby zobaczyć w doświadczeniach, w tych wydarzeniach, które przeżyłeś dzisiaj, to, gdzie spotkałeś Jezusa, te miejsca, w których mogłeś doświadczyć Jego obecności, abyś potrafił rozpoznać znaki, które Jezus czynił w Twoim życiu.